W dzisiejszym odcinku zwiedzamy urokliwe miasteczko w Owernii, w regionie wygasłych wulkanów. Przypominamy, że odbyliśmy 35-dniową podróż po Portugalii. Wakacyjna przygoda pod namiotem dmuchanym po Europie. Po pobycie w Pirenejach przyjeżdżamy około 650 km lokalnymi i francuskimi drogami i rozbijamy się w ciekawym kempingu. Rozbijamy nasz wakacyjny domek, czyli namiot dmuchany, i udajemy się do miasteczka Châtel-Guyon. Nasze podróże rozpoczęliśmy od całkiem małego namiotu firmy Bergson i przemierzyliśmy północną Francję, głównie Normandię. W następnych wyjazdach towarzyszył nam namiot Quechua Arpenaz 4,1. Zrobiliśmy krok w przód i przenieśliśmy się na większe salony. Namiot wytrzymał 3 długie francuskie wyprawy. Zakończył swój żywot na kempingu w Barcelonie przez zbyt mocne naciągnięcie tylnej ściany namiotu. Do Portugalii udaliśmy się już nowym, komfortowym namiotem dmuchanym. Namiot przeżył 35 dni w podróży. Odwiedził kempingi Francji, Hiszpanii i w Portugalii. Był rozbijany od północy w Espinho, niedaleko Porto, w Coimbrze, w Nazaré, w Lizbonie, w Salemie i w Armace de Pera. Słuchajcie, wieczór na kempingu. Rozstawiliśmy hamak. Antoś nie chce z niego schodzić. I tak funkcjonujemy. Jesteśmy po spacerze w Nazaré. Mamy lampki. Ja próbuję montować jakoś ten filmik. Przed chwilką jedliśmy. Nawet nie kolację, tylko przekąski. Mozzarella, winko, jakaś szyneczka. Dojechał do Toledo w Hiszpanii oraz do urokliwych francuskich Pirenejów.
Namiot dmuchany to świetny wybór. Zaletą było bardzo szybkie rozkładanie i zajmowanie miejsca na kempingach. Kolejnym plusem to system Fresh and Black, który naprawdę dawał komfort chłodu i zacienienia w gorące upalne dni. Małym problemem był kolor i podatność na zabrudzenia. Natomiast świetnie się sprawdził podczas burzy i ogromnej wichury, ale o tym opowiemy Wam w następnym odcinku.
No ale minus białego koloru to jest to, że się łatwo brudzi. Zobaczcie, tu na przykład, tu nie widać, o teraz, tu się już tam gdzieś pobrudził. Tu staliśmy pod drzewem i też już wiemy, że jak wrócimy, musimy jechać na działkę i go umyć. Bo jest, no, staliśmy raz nad drzewem i po prostu coś tam kapało z tego drzewa i są takie małe jakby zacieki, także na pewno łatwiej się brudzi.
A teraz zapraszamy na spacer po francuskim miasteczku w Owernii.
Tu mi Ala podpowiada, że mam aleję Unii Europejskiej, że na początku była flaga Unii Europejskiej, a tu są rozwieszone wszystkie kraje członkowskie Unii. Tu mamy fajne miejsce. Dyskorolki. Tam będzie chyba sklep, nie? Carrefour.
Zobaczymy, czy tym razem miasteczko też nas zaskoczy. Ostatnio jak byliśmy, to był jakiś fajny dzień, w którym były food trucki i bardzo dużo ludzi na jednej z głównych ulic. W ogóle tutaj bardzo mało jest informacji na temat tej miejscowości. Natomiast między innymi dziś tam wyczytałam, że znajdują się tutaj spa i można się oddać jakimś kąpielom zdrowotnym i tego typu przyjemnościom. Takie tutaj też miejsca się znajdują. A teraz podążamy do miasteczka. Towarzyszą nam flagi Unii, państw członkowskich Unii Europejskiej, bo idziemy aleją Unii Europejskiej. Mam oczywiście nadzieję na zjedzenie czegoś dobrego, czegoś regionalnego. Pewnie regionalne to między innymi też różnego rodzaju sery, które we Francji cieszą się dużą popularnością. Zresztą Francja stoi winem, ślimakami, no i oczywiście serami. Zobaczymy, co nam się uda tutaj upolować. Zobaczcie, to chyba nieprzypadkowo. Mamy tutaj Polskę i Portugalię. Tutaj piękny jakiś zabytkowy, nie wiem czy dworzec. Wygląda na dworzec, ale fasada robi wrażenie.
Do tego jeszcze jakieś nowoczesne rzeźby. Zaczynają się hotele, które związane są z wodami termalnymi, spa. W takim klimacie. Nasza Kudowa Zdrój, ale we francuskim wydaniu. Przed nami kasyno, hotele, uzdrowiska. I tutaj mamy jakiś placyk, centrum, gdzie kuracjusze, wczasowicze, turyści mogą się spotkać, mogą odpocząć, usiąść na ławeczce. Chyba jakiś koncert się szykuje, bo widzimy małą scenę. Tu mamy teatr przed nami, kasyno i uzdrowiska. Przed nami Grand Hotel. A tam też widzimy w oddali jakieś architektoniczne perełki. Zaraz podejdziemy bliżej. Tutaj chyba jutro dopiero będą odbywać się jakieś koncerty. Scena się buduje. A tu za sceną mamy park zdrojowy. Wszystko związane z wodami termalnymi. Tak jak mówiłam, troszkę mi się to kojarzy z naszymi miejscowościami, takimi jak Kudowa Zdrój.
Mocno żałujemy, że nie udało nam się zwiedzić wulkanów w Owernii, ale zapisujemy te miejsce w notesie z myślą, że kiedyś zatrzymamy się tu na dłużej. Miało być lokalnie i regionalnie, a wyszło jak zawsze pizza i kebab.
Słuchajcie, dzisiaj dzień w podróży. 8 godzin jazdy. Przyjechaliśmy do miasteczka. Siedliśmy sobie na pizzę. Zaraz będziemy jeść pizzę. Godzina 19, 35 stopni. Antek nie lubi pizzy i zamówił sobie kebaba obok. My czekamy na pizzę dwie. Popijamy piwko, zimną kolę. Słuchajcie, dzisiaj nie lokalnie, bo jestem mega głodny. <laughs> Chciałem coś zjeść, a nie dostać na talerzyk troszkę sałatki polanej sosem. Dlatego dzisiaj pizza i kebab. Blah. Słuchajcie, miasteczko zwiedzone, kolacja zjedzone.
Zjedzona. Pizza była bardzo pyszna.
Idziemy na kemping jutro rano. Kolejna podróż. Jedziemy do Belfort. No i później ostatni dzień podróży.
Przez Niemcy, Polskę do domku.
No. Miejmy nadzieję, że w Polsce <laughs> wyruszymy tak, żeby w Polsce jeszcze wieczorem zdążyć zjeść schabowego. <laughs> Bo zawsze, albo pierogi, bo zawsze o tym marzymy.
Albo pierogi. <laughs>
Po 30 dniach takiego jedzenia wyjazdowego marzą nam się pierogi albo schabowe. <laughs> Tak.
A potem znowu tęsknimy za tym jedzeniem wyjazdowym.
Tak. Że teraz znowu 10 miesięcy będziemy tęsknić i czekać na kolejny wyjazd. Pewnie w ferie zimowe coś wymyślimy w kraju, w Polsce.
W Polsce
A następną podróż będziemy planować przez ten kolejny czas. Myślę, że był udany wyjazd, fajnie było.
dużo widzieliśmy, dużo zwiedziliśmy, naprawdę tych emocji, tych wrażeń było bardzo dużo. Dobrze, że są zdjęcia, że można do nich wrócić. Można to sobie jeszcze poukładać w głowie, bo naprawdę codziennie było coś nowego, codziennie było inne miejsce prawie.
No mnie zaskakuje to, że w Portugalii o tej godzinie co teraz ja musiałem się ubierać, bo było chłodno, tam cały lipiec, tak, wiatry, a tu w tej chwili mamy, jest godzina 20:30, prawie 21, my dalej jesteśmy w krótkich rękawkach, jest bardzo gorąco.
No już chłodno bywało. Wiatry strasznie.
Zobaczcie na ten kemping westernowy. Słuchajcie, są plusy i minusy namiotu i dzisiejszy był mega minusem.
Serdecznie zapraszamy do oglądania materiałów na naszym kanale z podróży po Portugalii. Jeżeli spodobał Ci się nasz pomysł na wakacyjną przygodę, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw ślad po sobie, czyli komentarz i łapkę i czekaj na nasze nowe relacje z podróży.
No to zobaczcie, co tu się dzieje. No, miejsce jest niesamowite. Za bardzo nie chcę wam, powiecie później, że mówię przefajne, niesamowite i... No ale co tu dużo mówić.